Cześć, nazywam się Urszula Dąbrowska, a to jest podcast o mózgu. Miejsce, w którym opowiadam, co tak naprawdę dzieje się w Twojej głowie. Po co są horrory i górskie kolejki? I czy człowiek lubi się bać? Spróbuję odpowiedzieć na te pytania, ale dopiero pod koniec tego odcinka. Na początek skupimy się na strachu i lęku. Wiem, przyznaję, dość szczególna propozycja. W końcu ani to przyjemne, ani wesołe, ani jakoś specjalnie optymistyczne. A jednak, nie mam wątpliwości, to temat potrzebny, wręcz konieczny. Strach i lęk to starsi bracia stresu. Ten ostatni jakoś ma w XXI wieku więcej czasu antenowego. Ale jak się poskrobie po stresie, to zwykle wychodzą lęki, troski albo zmartwienia. Jasne, dochodzi do tego często zmęczenie albo inne życiowe trudy. Mimo to na poziomie ciała i umysłu stres bardzo przypomina to, co dzieje się, gdy organizm spotyka się z zagrożeniem. A to prowadzi nas prosto do strachu. Więc zacznijmy od początku. A na początku był właśnie strach. Wyobraź sobie, że jesteś bardzo prostym robaczkiem o bardzo małym mózgu. Tak malutkim, że nie jesteś w stanie sobie niczego wyobrażać. Wiem, sama sobie trochę zaprzeczam, ale brnijmy dalej. Wyobraź sobie, że idziesz po kamieniu, który nagle się kończy. Przed tobą dziura, przepaść, nie wiadomo co. Twój malutki mózg nie ogarnia, pełza dalej i bum. Spadasz, upadasz, robisz plask i koniec. The end, finito. A teraz wyobraź sobie inny scenariusz. Powiedzmy, że w wyniku losowej mutacji w twoim robaczkowym mózgu wykształcił się nowy mechanizm. Twój malutki mózg już nie tylko kontroluje to, że pełzasz, jesz i wydalasz. Teraz ma nową funkcję. Za każdym razem, gdy dochodzisz do nagłej zmiany terenu, na przykład do jakiejś dziury, a dla ciebie po prostu przepaści, to się zatrzymujesz albo nawet cofasz. Ekstra, nie? Skok ewolucyjny na miarę lotu na księżyc albo większy. Właśnie z takiej drobnej zmiany w mózgu jakiegoś pra, pra, pra robaczka wziął się strach. Ot cała tajemnica. Żywe organizmy zaczęły unikać niebezpiecznych sytuacji. Nie wszystkie żywe organizmy, bo rośliny, jak pamiętasz, nie mają układu nerwowego, więc rozmawiamy dalej tylko o zwierzętach. Z punktu widzenia małego robaczka takich zaskakujących zagrożeń jest stosunkowo niewiele. Robaczkowi zawsze grozi śmierć głodowa czy wyschnięcie, dlatego poszukiwanie pokarmu to mechanizm jeszcze starszy ewolucyjnie niż strach. Natomiast nagle pojawiających się niebezpieczeństw jest w życiu robaczka nie tak dużo. Najważniejsze i najczęstsze to właśnie upadek z dużej wysokości albo atak drapieżnika. Cała ta historia o robaczku jest nam potrzebna tylko po to, żeby zrozumieć, o co chodzi z tym strachem. Bo że jest i że każdy go doświadcza, to dobrze wiemy. Wiemy też, że jest dość nieprzyjemnym doznaniem, którego staramy się unikać. Dokładnie tak jak robaczek. Choć też zupełnie inaczej, bo proste organizmy tylko działają i nic sobie przy tym nie myślą. Ich strach to tylko mechanizm reagowania.
Nasz strach to także świadome, nieprzyjemne uczucie, doznanie, które towarzyszy tym mechanizmom. Strach to bardzo dobra sprawa, bo w największym skrócie chroni nas przed niebezpieczeństwem. Jako rasowy tchórz mogę spokojnie powiedzieć, że dzięki strachowi niczego sobie w życiu nie złamałam, nie spowodowałam żadnego wypadku samochodowego, nie poraził mnie prąd, nie przejechał inny samochód, nie oparzyłam się, nie wypadłam przez okno, gdy je myłam. No i też nie wsiadłam z nikim obcym do samochodu, nie wchodziłam w ciemne uliczki po zmroku, nie jadłam czerwonych grzybów z białymi plamkami i tak dalej. Też sobie możesz teraz wyliczyć, ile niebezpiecznych rzeczy cię ominęło dzięki ostrzegawczym ukłuciom strachu. Strach to dobra rzecz, przynajmniej co do zasady. Więcej o tej pozytywnej roli strachu opowiadałam już w 7. odcinku podcastu, ale to nie koniec historii, bo strach ma młodszego ewolucyjnie brata, to lęk. I tego pana to już lubimy dużo mniej. No i teraz czas na semantykę. Mamy strach i lęk. Na co dzień używamy tych słów zamiennie. Boimy się czegoś i już. Nie wnikamy w to, czy przed egzaminem na prawo jazdy ogarnia nas lęk czy strach. Sprawdziłam nawet, co mówi na ten temat słownik języka polskiego. Strach to ma być niepokój wywołany przez grożące niebezpieczeństwo lub przez rzecz nieznaną, która wydaje się groźna. Natomiast lęk według definicji słownikowej to uczucie trwogi, obawy przed czymś. Bez obrazy poloniści, ale trochę masło maślane. Dlatego teraz czas na ujęcie naukowe, takie na wpół biologiczne, na wpół psychologiczne. I proszę o skupienie, bo to całkiem istotne rozróżnienie. Nie tylko dla mojego wywodu, ale istotne dla zwykłego codziennego życia. Otóż strach pojawia się, gdy stajemy twarzą w twarz z zagrożeniem. Bezpośrednio. W taki sposób, że do naszych zmysłów dociera coś, co właśnie wzbudza tę reakcję. Najczęściej widzimy albo słyszymy coś niepokojącego. Strach to bowiem reakcja na bodziec, alarm w organizmie, czerwone światło. Na przykład idę przez las i nagle słyszę za sobą szelest i łamane liście. I reaguję strachem. Albo jadę samochodem i widzę, że ktoś z naprzeciwka wyprzedza i jedzie prosto na mnie. To też wywołuje strach. Na razie wszystko jasne? Jasne. To teraz czas na lęk. Czym w takim razie jest lęk, jeśli nie synonimem strachu? Otóż przede wszystkim lęk to spryciarz, który przebiera się za strach. Działa wtedy, kiedy nic bezpośrednio nam nie zagraża, ale może zagrażać w bliżej nieokreślonej przyszłości. I w tym całym może upodobał sobie lęk. Lęk na przykład ostrzega cię, nie idź do lasu, bo tam są dzikie zwierzęta albo jacyś szemrani ludzie. Tam może coś ci się stać. Lęk też podpowiada, lepiej zwolnij albo w ogóle nie siadaj za kierownicą, bo wiadomo, że wypadki samochodowe i tak dalej. Ty też możesz mieć wypadek. Strach, jak pamiętasz, ostrzega cię, gdy coś ci bezpośrednio zagraża.
Lęk jest specjalistą od hipotez, czarnowictwa, prorokowania najgorszego, pisania czarnych scenariuszy, obliczania prawdopodobieństwa, że coś pójdzie nie tak. Lęk nie chroni cię w obliczu niebezpieczeństwa. Lęk robi wszystko, żeby to niebezpieczeństwo nigdy się nie pojawiło. Czy w takim razie wszystkie lęki są bez sensu? No nie, tak łatwo nie jest. Lęk, tak samo jak strach, jest po naszej stronie. To nasz sojusznik, który bardzo się stara zatroszczyć o nasz przyszły byt. Tylko niestety czasem przegina. Dobrze sobie zdać sprawę z tego, że odczuwanie lęku to typowo ludzkie uczucie. Lęk znamy tylko i wyłącznie my ludzie, dzięki naszej niezwykłej umiejętności wyobrażania sobie przyszłości. Bez planowania, przewidywania i logicznego łączenia zdarzeń w ciągi nie byłoby lęku. Naukowcy są prawie zgodni, że zwierzęta nie odczuwają lęku, jedynie strach. Po prostu na lęk zwierzętom nie starcza wyobraźni. Odczuwanie niepokoju na myśl, że coś może się zdarzyć, to bardzo pożyteczna umiejętność człowieka. Dokładnie tak samo jak odczuwanie strachu, lęk ma za zadanie uchronić nas przed niebezpieczeństwem. Nie tylko tym tu i teraz, ale także tym potencjalnym. W całym tym mechanizmie jest jeden haczyk. Zwierzęciu dość łatwo jest uciec przed strachem. Jeśli uniknie realnego zagrożenia, to koniec problemu. Nasz robaczek, jeśli nie szuka pożywienia, może się schować do jamki i po kłopocie. A w życiu człowieka już nie jest tak łatwo. To prawda, ze strachem człowiek poradzi sobie dokładnie tak sprawnie jak robaczek, może nawet lepiej, ale z lękiem już nie. Bo jak schować się przed swoim własnym mózgiem? W końcu wszystkie potencjalne zagrożenia i przewidywanie niebezpieczeństwa rozgrywają się właśnie w mózgu. Możesz się schować w swojej jamce i zostawić strach za progiem domu, ale jeśli masz jakąś obawę i troski, to pod postacią lęku dogonią cię i na fotelu, i w łóżku, i nawet pod prysznicem. Lęk, jeśli mu pozwolisz, pójdzie za tobą wszędzie. Strach działa tu i teraz pod wpływem bodźca odbieranego przez twoje zmysły. Jest jak osiłek, który przywala ci sierpowym w nos i mówi spadaj stąd, bo inaczej się nie pozbierasz. Lęk z kolei pojawia się jako reakcja na myśli i wyobrażenia dotyczące przyszłości. To raczej taki namolny windykator, który ciągle dzwoni i grozi ci, że jeśli go nie posłuchasz, to wyeksmituje cię z domu, zabierze wszystko, co masz i nie wiadomo co jeszcze. Zanim przejdę dalej, chciałabym sprawdzić, czy już ogarniasz tę sprawę ze strachem i lękiem. Teraz przedstawię Ci 5 sytuacji, a Ty spróbuj ocenić, czy mówię o strachu, czy o lęku. Sytuacja pierwsza. Karol jedzie windą w Pałacu Kultury. Nagle winda zatrzymuje się między piętrami, chrzęści, telepie się, a po chwili zaczyna bardzo szybko zjeżdżać, znów się zatrzymuje i nie rusza. Karola oblewa zimny pot, zaczyna głośno oddychać. Czy to strach, czy to lęk? Odpowiedź jasne, że to strach.
Sytuacja druga. Szefowa Ani prosi ją, żeby po pracy pojechała do hurtowni za miastem i odebrała zamówiony sprzęt do chłodni. Miał to zrobić ktoś inny, ale nie może. Splot wydarzeń sprawia, że Ania ma to zrobić późnym wieczorem i w dodatku całkiem sama. Jest przerażona, choć jednocześnie wstydzi się swojej reakcji. Czeka ją jazda po ciemku i odwiedziny w nieznanym miejscu po zmroku. Czy to strach, czy lęk? W tym wypadku to lęk. Mniejsza o to, czy zagrożenie jest realne, czy nie. Jest niebezpośrednie. Obawy dotyczą wydarzeń, które dopiero mają się wydarzyć. Sytuacja 3. Mariusz podlicza domowy budżet. Po ostatnich remontach i zmianie pracy okazuje się, że przez najbliższe 3 miesiące będzie pod kreską. Tej nocy Mariusz nie może spać, bo wie, że w końcu nie będzie w stanie spłacić kredytu albo innego zobowiązania swojej rodziny. Tak, to też lęk. Obawa o byt dotyczy dobrostanu rodziny w przyszłości. W chwili, gdy Mariusz rozmyśla, nic realnie niebezpiecznego się nie dzieje. Sytuacja czwarta. Bartek siedzi na fotelu dentysty. Będzie miał usuwany ząb. Nie może dostać znieczulenia, bo jest uczulony. Widzi, jak dentysta podnosi obcęgi i zbliża je do otwartych ust Bartka. Bartek zaciska kurczowo ręce na poręczach fotela. No to oczywiście jest strach i nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie bardzo zrozumiały. Sytuacja piąta. Natalia budzi się w środku nocy, bo słyszy hałas w kuchni na parterze domu, w którym mieszka. Czuje, że ma gęsią skórkę na całym ciele. Nasłuchuje uważnie i rozróżnia różne stukoty, szelesty. Boi się, że to włamywacz, do momentu, gdy przypomina sobie, że tymczasowo opiekuje się labradorem sąsiadów. To on pewnie hałasuje. To też jest strach wywołany przez zmysłowy bodziec, który uruchamia reakcję organizmu. Tu i teraz. I jak ci poszło? 5 na 5? Brawo! To skoro już rozróżniasz świetnie strach od lęku, pora jechać z tematem dalej. Na początek jeszcze raz powiedzmy sobie, czemu strach to fajny kumpel, a lęk już nie tak bardzo. Mówiłam już, że ze strachem łatwo się pożegnać, a z lękiem nie, bo pójdzie wszędzie tam, gdzie pójdzie nasza głowa. To jedna sprawa. Strach to fajny gość, bo pojawia się razem z niebezpieczeństwem i razem z nim znika. Co innego lęk. Ten jak już się pojawi, to trudno się go pozbyć. Ale jest też druga sprawa. Zarówno strach, jak i lęk niekiedy wszczynają fałszywy alarm. Powiedzmy, że ktoś dobija się do drzwi. Ogarnia cię strach, że coś strasznego się stało, a to tylko syn sąsiadów wrzucił niechcący piłkę na twój taras i bardzo gwałtownie chce ją odebrać. Był strach, był alarm, ale po 3 minutach wszystko wraca do normy. No, a z lękiem tak już nie jest. A przecież tak samo jak strach, lęk też potrafi się mylić. Powiedzmy, że zaczniesz się obawiać utraty pracy, bankructwa twojej firmy, zwolnień. Jak i kiedy możesz się przekonać, że to fałszywy alarm? Jak oddalić lęk? Jak się przekonać, że nie ma się czego bać? Przecież zawsze jakieś prawdopodobieństwo jest. Jeśli twój lęk jest wystarczająco uparty, to zawsze jakieś może sobie znajdzie. Kiepska sprawa, nie da się ukryć. Kiepska, bo zarówno strach, jak i lęk korzystają z tego samego mechanizmu, który dawno temu ewolucja wbudowała w mózg robaczka i wszystkich innych zwierząt. Pora na kilka słów o neurobiologii.
W największym skrócie strach w mózgu działa następująco. Bodziec trafia do zmysłów, jak ustaliliśmy, głównie do wzroku i słuchu. Ale jeśli w nocy poczujesz, że coś pełza po twojej nodze, to cały mechanizm zadziała dokładnie tak samo. Informacja o zmysłowym doznaniu trafia wtedy do wzgórza. To nasza mózgowa stacja rozdzielnicza. Wzgórze decyduje, które informacje przekazać dalej, a które są nieistotne. Trzymajmy się tego uczucia pełzającego czegoś po nodze. Takie zaskakujące wrażenie trafia jednocześnie w kilka miejsc. Jednym z nich jest ciało migdałowate. To prawdopodobnie najbardziej słynna struktura w mózgu. Słynna głównie przez to, że odpowiada za same przykre rzeczy w życiu człowieka. Strach, lęki, nerwice, depresję, panikę itd. To zdecydowanie czarny bohater neuronauki. Ciało migdałowate to tak naprawdę dwa ciała. Dwie struktury po jednej na każdą z dwóch półkul mózgowych, lewą i prawą. To część mózgu, która wszczyna alarm, jeśli uzna za stosowne. Ciało migdałowate pobudza podwzgórze, nie mylić ze wzgórzem, które z kolei aktywuje przysadkę mózgową. A wszystko razem działa po to, aby błyskawicznie przygotować ciało do reakcji obronnej. Reakcja obronna to efekt działania układu nerwowego i hormonów uruchomionych przez przysadkę. Piękna kaskada wydarzeń, która sprawia, że bez namysłu zaczynasz wierzgać nogą, wyskakujesz z łóżka, krzyczysz i masz full energii, żeby zmykać, gdzie pieprz rośnie, albo zmierzyć się z tym, co ci pełza po nodze. Ale to nie cała historia. Ta automatyczna reakcja na alarmujące doznanie to nie wszystko. Informacja o bodźcu, o tym, że coś pełza ci po nodze, trafia ze zmysłów do wzgórza i to już wiesz. Ale ze wzgórza idzie nie tylko do ciała migdałowatego. Jest i druga droga. Najpierw idzie do kory czołowej i dopiero później do ciała migdałowatego. To trochę wolniejszy proces, ale za to pozwala na bardziej złożone zachowania. Przede wszystkim możesz zacząć nie tylko reagować, ale także myśleć o tym, co się dzieje pod kołdrą. Jeśli jeszcze nie wyskoczyłaś, wyskoczyłeś z łóżka, możesz sobie przypomnieć, że wczoraj twoje dziecko zostawiło zabawkę i to ją czujesz. Albo możesz skojarzyć, że to kot zmienił swoje przyzwyczajenia i teraz wchodzi pod kołdrę. Albo przypomnieć sobie informację o inwazji szczurów na twoim osiedlu i teraz już na pewno wyskoczysz z łóżka, zgadza się? Te dwie drogi reakcji na zagrażający bodziec opisał wybitny naukowiec Joseph Ledoux. Nazwał je odpowiednio szybką i wolną drogą reagowania. Szybka droga idzie poza twoją świadomością. W wielkim skrócie to bodziec, ciało migdałowate, mobilizacja organizmu. Górna droga jest wolniejsza, bo dłuższa. To bodziec, kora czołowa, ciało migdałowate i mobilizacja organizmu. I właśnie w ten sposób działa strach, dwutorowo. A co z naszym lękiem? Ten wykorzystuje górną, wolną drogę, która angażuje płaty czołowe. Lęk radzi sobie zupełnie dobrze bez zmysłowych bodźców ze środowiska. Wystarczają mu twoje własne myśli. Bierze to, co sobie wykoncypuje kora czołowa i jeśli dana myśl albo wyobrażenie ma znamiona niebezpieczeństwa, to ciało migdałowate dalej robi swoje.
Reakcja organizmu jest taka jak w przypadku strachu, choć bezpośredniego zagrożenia brak. Pojawiają się napięte mięśnie, przyspieszony oddech, spocone dłonie, gęsia skórka, gonitwa myśli, podniesione ciśnienie i szybkie bicie serca. Strach i lęk robią z twoim ciałem dokładnie to samo. Z tym, że strach mija, a lęk, jak już wiemy, niekoniecznie. W tym momencie warto by było zastanowić się, dlaczego ciało migdałowate reaguje nerwowo na jedne bodźce, a na inne nie. Dlaczego czasem coś nas niepokoi, a czasem zachowujemy spokój. I czemu niektórzy ludzie łatwo się płoszą, często zamartwiają, a inni zachowują zimną krew. Obiecuję, że w którymś odcinku tym się zajmiemy. Przy okazji opowiem Ci o lękach wrodzonych, uczeniu się, warunkowaniu i uczeniu społecznym. Pewnie zahaczymy też o depresję, fobię, stany lękowe i PTSD. Jak widzisz, temat strachu jest bardzo rozległy, więc dziś zakończmy na tym. Ale spokojnie, nie zapomniałam o głównym pytaniu. Po co nam horrory i kolejki górskie? Czy to oznacza, że lubimy się bać? Tak, mamy wielki przemysł straszenia. Co roku na ekrany wchodzi kilkanaście filmów o wampirach, potworach, opuszczonych domach, przydrożnych hotelach itd. Ale od razu warto sobie powiedzieć jedno. Nie, nie wszyscy je oglądają, bo też nie wszyscy lubią się bać. Mnóstwo ludzi unika horrorów, thrillerów i górskich kolejek. Naukowcy są zgodni, że mamy tu do czynienia ze zmiennością populacyjną. Tak jak różnimy się wzrostem, tak różnimy się podatnością na przestraszenie. Wszyscy mieścimy się gdzieś na spektrum. Na jednym końcu są osoby z wrodzoną wrażliwością na najmniejsze zagrożenie. Wszystkie kurczaczki, zajączki i trzęsące się osiki tego świata. Po drugiej stronie spektrum są lwy. Osoby skrajnie odporne, nieczułe na zagrażające bodźce. Większość z nas jest gdzieś po środku. I od razu wiadomo, kto ogląda horrory. Ci bardziej odporni. Około 10% ludzi czerpie wręcz przyjemność z zastrzyku adrenaliny, którą dają mrożące krew w żyłach filmy i rollercoastery. Taką po prostu niektórzy mają szczególną wersję okablowania w mózgu. Druga sprawa, że oglądanie horrorów czy wchodzenie do domu strachu w wesołym miasteczku to jednak nie to samo, co spotkanie niedźwiedzia w lesie. Rozrywkowy przemysł strachu ma to do siebie, że ostatecznie wszystko jest na niby. Nawet najgorszy film się kiedyś kończy i widz zawsze wychodzi z niego cało. Dla wielu osób to poczucie kontroli sprawia, że horrory są raczej zabawne niż straszne. Łaskoczą obwody strachu, ale nie całkiem je pobudzają. A do tego dochodzi jeszcze efekt katarzis. Oglądanie horroru i przejażdżka kolejką górską zawsze się kończy i prawie zawsze z sukcesem. Mózg, umysł i ciało mogą wrócić do pełnego relaksu. To jest jak zwycięskie zmierzenie się z niedźwiedziem. Zawsze zwycięskie, bez względu na to, ile masz sił i szczęścia. Bo jak groźny by nie był, wraz z napisami końcowymi przestaje zagrażać. Jeśli przeżyjesz spotkanie z prawdziwym niedźwiedziem, to obleje cię fala satysfakcji i ekstazy. Ulga, że zagrożenie minęło, wynagrodzi ci wcześniejszy strach. Podobnie dzieje się, gdy skończysz seans filmowy. Radość, że to już koniec, jest większa niż strach, kiedy to się dzieje. Przynajmniej tak to podobno działa u innych. Ja nie potwierdzę, bo ostatni horror obejrzałam w latach 90.
Wiele nie pamiętam, ale raczej żadnej satysfakcji nie poczułam. Za to od tego czasu mam ciarki na widok klaunów. Pozdrawiam pana Stephena Kinga i producentów filmu pod tytułem To. Natomiast mój starszy brat wyglądał na zadowolonego. W jego wypadku teoria ulgi i katarzis chyba się sprawdza. A jak jest u ciebie? Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Więcej podobnych treści znajdziesz na stronie www.urszuladabrowska.pl. Polecam Ci również moją książkę Życie towarzyskie mózgu oraz pozostałe odcinki podcastu o mózgu dostępne na Spotify i w innych odtwarzaczach podcastów. Każdy odcinek, który publikuję, jest w pełni autorski. Również i ten przygotowałam z głębokiej potrzeby dzielenia się wiedzą o mózgu i biologicznych podstawach ludzkiej psychiki. Podcasty udostępniam w internecie za darmo, ale każde wynagrodzenie to dla mnie dodatkowy bodziec motywacyjny. Więc jeśli chcesz się odwdzięczyć, to kup mi kawę. Wystarczy, że wejdziesz na stronę buycoffee.to/podcast o mózgu i bez jakiegokolwiek logowania zasponsorujesz mi espresso, cappuccino albo latte. Bezpośredni link do tej platformy znajdziesz też na stronie www.urszuladabrowska.pl. Podcast o mózgu jest także na Facebooku. Zapraszam do polubienia strony i kontaktu. Tymczasem do usłyszenia. Dobrego dnia, dobrej nocy. Ula.